O, powitać pierwszych widzów. Słyszałem, że chcieliście ostatnio trochę z drogi
Że nie, że tam właśnie, że awantura wyszła i tam z biura przychodzili i wybierali tam takie
zobaczyć, to wam wrzucam live'ika na żywo, jak jadę drogą. Musicie wybaczyć, że nie będę komentarze czytał, bo się będę na drodze skupiał. Że jak chcecie, to oglądajcie. Oczywiście radyjka też nie zapuszczę, bo cenzura. Niektóre piosenki są cenzurowane. Nie wiem, czy oglądaliście ostatniego live'a. To kurczę, gościa co nagrałem, co śpiewał, to mi ocenzurowali. Niestety wszystkie wyświetlenia poszły do niego, na jego konto. Nie, to nie Skoda. Ciężarówką jadę się załadować po buraczek. Skania. A mamy okolice Radziejowa, czołowo dokładnie. Podążam w kierunku Brześcia. Zobaczycie, jaka ładna okolica. Nie, Paweł, nie latam na magnesie. O kurczę, 70 osób, coś niesamowitego.
O, tak jak mówiłem, któryś tam z widzów chciał zobaczyć, jak wygląda trasa. To mówię, live'ika zrobię, nie wiem, czy mnie dobrze w ogóle słyszycie. Bo nie czytam komentarzy, nie koncentruję się na nich, tylko na drodze. I mówię, live'ika sobie odpalę, żebyście zobaczyli, jak droga jest, jak wygląda. Dzisiaj pogoda bardzo ładna, znakomita, słoneczko. Z rana było parę w top. O, patrzcie, tu osobówka w rowie. Tak, ona już tu wcześniej była, były służby, bo tu się ształchnęli, a jedną zostawili. Nie wiem, czemu jej nie wzięli jeszcze. O, sportowy wymiar, siemka. No i tak jak mówię, jadę załadować buraczek jeszcze. Tak, z Kruszwicy pomykam w stronę Brześcia. Teraz okolice Radziejowa, nie wiem, czy poznajecie, kto z tych okolic, to pewnie kojarzy. No, zbliżam się do seteczki subów, 100 tysięcy. Mam taką nadzieję, że do końca roku dobiję, ale czy to mi się uda, to nie wiem. Bo jak wiecie, te suby dopiero od tego roku tak ładnie idą, że sam jestem w szoku. O, znajdujemy się na obwodnicy Radziejowa. Nie wiem, czy kojarzycie, czy nie kojarzycie. Ale kurczę, 205 osób, coś niesamowitego. Powiem wam, że na ostatnim live'ie 400 osób było. Ale za prawa autorskie mnie wciągnęli, bo była muzyczka. Było słychać, kto śpiewa, jakie utwory i za prawa autorskie. Później zrobiłem następnego live'a, to wyciszałem, jak śpiewali, to już za prawa autorskie nie wzięli, ale to widzowie też tak nie chcieli oglądać, bo co gadali tylko, a chcieli posłuchać, jak śpiewają. Niestety radyjko też mam przyciszone teraz, żeby czasami tu mi jakichś praw autorskich nie wcisnęli.
No ci powiem, u mnie z powodzią na razie, ja jestem w Kujawsko-Pomorskim, także jeszcze do powodzi u mnie nie dochodzi, nie? Ale przez te ulewne deszcze w polach, ci powiem, mokro. Ciężko się wjeżdża, ciężko się wyjeżdża. Prawdopodobnie jak zrobię, dzisiaj zmontuję, to jutro może wrzucę filmik, to zobaczycie, jak się ciągaliśmy. Bo to dzisiaj z rana jeszcze się ciągaliśmy w polach. Także wesoło było. O, teraz stoimy na głównej krzyżówce w Radziejowie. Światełka oczywiście trzymają. A lecimy w kierunku Brześcia. Dzisiaj ładna pogoda, wręcz gorąco, powiem wam. O, tu już koledzy na stacji stoją, załadowani na ranko. Pewnie możesz się reklamować, sportowy. Jak ktoś uwielbia oglądać sport, to zachęcam do Sportowy Wymiar na kanał. Tam też prowadzi transmisję, także można u niego meczyki oglądać. Na YouTubie oczywiście. Powiem wam, że ruch trochę tutaj jest na tej drodze, że leci się jak leci przede mną. No, sam jestem w szoku, że tyle nieraz osób potrafi wejść naraz, a tylko dwie łapki, nie? No wiadomo, na live'ie to łapki gorzej się wciska, bo trzeba wejść trzy kropki, żeby łapkę wcisnąć.
A powiedzcie mi, jak tu z internetem nie zacina wam obrazu? Bo w niektórych miejscach pewnie będzie przycinać. Bo tu lasy, nie lasy. Różne mniejsze miejscowości. No, już jesteśmy za Radziejowem, Skibin zaraz. W Skibinie lubią misiaczki stać, a suszyć. Także trzeba tu uważać, zwolnić. U was też tak gorąco dzisiaj? O, witaj Magda. Nie wiem, co tam napisałeś, nadrukowałeś. A, u ciebie wiatr i deszcz, no widzisz. A ja jadę załadować buraczek. Mówię, odpalę live'a, zobaczę, czy będzie ktoś chętny pojechać ze mną w trasę, popatrzeć okolice, popodziwiać. Mówię, małe litery, to nie czytam tych komentarzy, bo muszę się tu na drodze skupić. Tak, dokładnie, pogoda u mnie super, grzeje 27 stopni dzisiaj. Gorąco niesamowicie. Tak? Paweł, nie wiem, czy mnie słyszysz, mam live'a i nie mogę odebrać, nie wiem, co się stało. Paweł, Paweł!
Nie, bo tu Radio Kruszwica.
Czysto, kolego, do Radziejowa.
No to od Krzyżówek Osięćmi jechałem, także nie pomogę za dużo.
Kurczę, bym musiał chyba drugi telefon sobie sprawić. O, dziurę wjechałem. Jak ktoś dzwoni do mnie, to ja nie mogę z nim porozmawiać. Ale droga jeszcze daleka, także jeszcze zdąży pewnie zadzwonić jeszcze raz. Bo jak widzicie, podążam z Radziejowa w kierunku Brześcia. Muszę mocniej ten uchwyt zamontować, bo po tych dziurach to trzęsie, widzę. Załączył muzyczkę z radyjka, ale kurczę, obawiam się, że za prawa autorskie mnie wciągną. A tego bym nie chciał. O, 320 osób, coś niesamowitego. No kurczę, musiałem wam powiem odebrać, nie wiem, czy live'ika zatrzymało, czy nie zatrzymało. Napiszcie mi, czy słyszeliście rozmowę, czy wyłączony był mikrofon. Żebym wiedział na przyszłość, jak się zachowywać, jak ktoś dzwoni podczas live'ika. Ale chyba zacięło live'ika, bo zostało 21 osób, reszta pewnie uciekła. A nie, patrz, wrócili 291, coś niesamowitego. Jak widać, cały czas za tą ciężarówką cisnę. Dziurowata droga trzęsie. Słoneczko świeci. I lecę w kierunku Brześcia.
I teraz słynne krzyżóweczki w Osięcinach. Bardzo dobrze też mi film idzie z Osięcin. Nie wiem, czy tak dużo osób mnie z Osięcin ogląda, bo kiedyś nakręciłem film z Osięcin, jak przez Osięciny leciałem, to bardzo dużo miał oglądalność. O kurczę, 391 osób, coś niesamowitego. Bardzo mnie to cieszy. Zachęcam zostawić łapeczkę, subskrypcję. Może dobijemy do 100 tysięcy w tym roku, bo już jest 65, także już niewiele zostało. I może YouTube mi ten przycisk da, jak będzie 100 tysięcy subskrypcji. Pierwszy przycisk, coś niesamowitego. O, i dojeżdżamy do miejscowości Borucinek za Osięcinami. To z okolic to kojarzy, Borucinek. Że już do Brześcia coraz bliżej. O, i znowu skoczyło 335 osób, coś niesamowitego. No, już Borucinek minęliśmy, lecimy dalej. Na Brześć, w kierunku Brześcia, załadować buraczek.
I mamy Redecz Krukowy, powiat włocławski. Zaraz zobaczycie, nie wiem, czy uchwyci kamera po prawej stronie, gdzie muzeum w Redczu. Za tymi krzaczkami tam po prawej stronie. Może co nieco uda się uchwycić. Bo jak wiecie, z ciężarówki to wyższy widok. A napiszcie mi, jak odczucia, jak taki live. Zerwało połączenie, nie wiem, czy widzieliście, czy nie widzieliście, ale tu już chyba słaby zasięg. Ale widzę, że coraz kiepski zasięg, coraz więcej osób ucieka. Także już chyba będę kończył. Także trzymajcie się, do następnego razu. Pozdrawiam.